Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej w sprawie fundamentalnej, mianowicie z procesu zmiany traktatów. Ale pozwólcie Państwo, że jednak zaczniemy od sprawy, która się z tym łączy. Mianowicie chodzi o nowe informacje dotyczące prominentnego polityka Platformy Obywatelskiej Radosława Sikorskiego. Otóż, jak Państwo bardzo dobrze wiecie, jego partia polityczna, Platforma Obywatelska, dzięki swoim przyjaciołom Für Deutschland skutecznie zablokowała należne Polsce środki. Podczas ogromnego wysiłku naszego narodu związanego z pomocą napadniętej Ukrainie zablokowali należne Polsce środki, posługując się hasłami, że w Polsce rzekomo brakuje praworządności. Tymczasem okazało się, że prominentny polityk tej partii bierze pieniądze od państwa, które nie dość, że nie ma nic wspólnego z praworządnością, ale należy do tych państw, które regularnie tą praworządność łamią, wolności polityczne, religijne, gdzie stosowana jest kara śmierci za homoseksualizm. To swoją drogą bardzo ciekawe, kiedy Polskę się oskarża nieprawdziwie o strefy wolne od LGBT, a z drugiej strony bierze się pieniądze od reżimu, który karze homoseksualizm karą śmierci. I to jest, proszę Państwa, coś nieprawdopodobnego. Coś nieprawdopodobnego i to warto podkreślić. Po drugie, jak Państwo bardzo dobrze wiecie, w Polsce charakterystycznym symbolem jest targowica. To jest symbol zdrady narodowej. I jest on związany z tym, że polscy politycy byli utrzymywani czy brali pieniądze od innych państw. Ja chciałem publicznie zapytać, jaka jest różnica pomiędzy tymi politykami targowicy zapisanymi w polskiej historii, którzy brali pieniądze od innych państw, od tego, co robi w tej chwili Radosław Sikorski i tego, jak działa jego formacja. Jeżeli Platforma Obywatelska do dzisiaj nie zareagowała w tej sprawie, to jak widać akceptuje te praktyki wpisania się w bycie formacją zewnętrzną, sterowaną z zewnątrz. Taka typowa po prostu partia zewnętrzna. I proszę Państwa, i w tym kontekście, w kontekście stworzenia w polskim systemie tej partii zewnętrznej, jaką jest Platforma Obywatelska, ale również pozostałe partie opozycji, chcemy Państwu przytoczyć kilka niezwykle istotnych konkretów, jak zachowują się te formacje i formacja Donalda Tuska w Parlamencie Europejskim, ponieważ w tej chwili parlament pracuje nad zmianą traktatu. Traktatu, który zredukuje rolę naszego państwa do Takiego peryferyjnego państewka, wyzyskiwanego, eksploatowanego przez większe państwa. Do tego prowadzi, proszę Państwa, w tej chwili zmiana traktatu. I chcę Państwu tylko przypomnieć, że sensem istnienia każdego państwa jest to, żeby mieć narzędzia do skutecznego dbania o swoich obywateli. A do tego potrzebna jest zdolność do podejmowania decyzji czy prowadzenia samodzielnej polityki w zakresie gospodarczym, polityki zagranicznej, polityki energetycznej, polityki tożsamościowej. To jest konieczne, żeby państwo istniało i mogło dbać o swoich obywateli. Tymczasem, proszę Państwa, zmiany przeprowadzone w tej chwili w Parlamencie Europejskim, zmiany traktatu, zabierają Polsce prawo do decydowania w tych wszystkich sprawach, gdzie dzisiaj na przykład jest, proszę Państwa, potrzebna decyzja, konieczna decyzja Polski, żeby Unia podjęła jakąś sprawę, żeby pchnąć ją do przodu. Zabiera się prawo do głosowania jednomyślnego w kluczowych dziedzinach, kluczowych dla suwerenności polskiego państwa. I za tym, proszę Państwa, optują, głosują posłowie polskiej opozycji. Ale to, proszę Państwa, nie wszystko, bo pojawiają się nowe elementy, to znaczy nie tylko chcą redukować głosowanie jednomyślne, czyli szykują nam, gotują nam traktat, taki, gdzie Polska nie będzie miała wiele do powiedzenia, ale nawet postulują, aby stworzyć możliwość prawa odebrania głosu Polsce w głosowaniach w Radzie Unii Europejskiej, czyli w tych sektorowych poszczególnych głosowaniach, czyli nie tylko Polska będzie można forsować coś, pomimo że Polska nie będzie się na to zgadzała. Na przykład w polityce zagranicznej. A jaka jest różnica pomiędzy tym, na przykład jak to jest ważne, to Państwo widzicie w tej chwili podczas wojny na Ukrainie, jakie jest różne stanowisko Niemiec, Francji i Polski. A oni chcą dzisiaj zmusić Polskę, sprawić, że powstanie nowy traktat, który będzie mógł Polskę zmusić do działania takiego, jak chcą Niemcy czy Francja, na przykład w polityce zagranicznej. Ale co więcej, postulują również możliwość prawa zawieszenia w ogóle prawa głosu w tej sprawie. To jest, proszę Państwa, coś nieprawdopodobnego. I żeby przejść już do języka konkretów, ja pokażę Państwu kilka takich najważniejszych konkretów, co w tej chwili się dzieje w Parlamencie Europejskim, co Polakom gotują również posłowie opozycji. Pozwólcie Państwo, że przypomnę, że Parlament Europejski rozpoczął formalnie procedurę zmiany traktatu, czyli tego słynnego traktatu lizbońskiego. I teraz trwają wkłady poszczególnych komisji parlamentarnych do procedury zmiany traktatu, która prawdopodobnie trafi pod głosowanie około maja. Pewnie szykują to na 9 maja.
Do głosowania. I na przykład Komisja AFET postuluje, zostało to już przegłosowane, zniesienie jednomyślności we wspólnej polityce zagranicznej i bezpieczeństwa i wprowadzenie autonomii dyplomacji Unii Europejskiej. To jest to, co przed chwilą, proszę Państwa, między innymi to, o czym przed chwilą wspominałem. Komisja ECON postuluje wprowadzenie euro jako waluty całej Unii Europejskiej. Postuluje jednocześnie zniesienie prawa weta w obszarze podatkowym. To jest fundamentalna sprawa dla polskiego państwa, dlatego że oni dążą i tego nie ukrywają, do harmonizacji podatków w całej Unii Europejskiej. A ja chcę Państwu przypomnieć, że Polska ma na przykład dużo niższe podatki niż wiele zachodnich państw. Jeżeli Polska zostanie zmuszona do podniesienia tych podatków, tak na przykład w taki sposób, żeby miała takie podatki jak Niemcy czy jak Francja, polska gospodarka straci swoją konkurencyjność, atrakcyjność. Staniemy się państwem typowo gospodarczo peryferyjnym. Do tego, proszę Państwa, Komisja Employment, zniesienie weta z prawa polityki socjalnej. <laughs> Wyobraźcie sobie Państwo. Komisja Envi, dużo już o tym było mówione, to znaczy przeniesienie leśnictwa i obszarów bioróżnorodności do dziedziny kompetencji unijnych. Włączenie zdrowia do kompetencji unijnych. Zniesienie jednomyślności w zakresie zarządzania zasobami wodnymi, a to Państwo widzicie teraz, jakie ma znaczenie, ile sporów w tej sprawie mamy, jeżeli chodzi o gospodarkę wodną, na przykład z Niemcami. Teraz będzie można nam już narzucić pewne rozwiązania. Jak i na przykład zniesienie jednomyślności w zakresie wyboru źródeł energii i ogólnej struktury zaopatrzenia w energię. Jak to jest istotne dla polskiego państwa, widać dzisiaj, proszę Państwa, również na przykładzie sporu o Nord Stream i tak dalej. Komisja Kult proponuje wprowadzenie, przeniesienie kompetencji w obszarze edukacji również do Unii Europejskiej. Komisja FEM proponuje wprowadzenie powszechnego, bezpłatnego dostępu do aborcji oraz przekazanie Unii Europejskiej kompetencji w zakresie praw reprodukcyjnych. Do tego, to jest bardzo też warto na to zwrócić uwagę, proszę Państwa, wprowadzenie przestępstw ze względu na płeć jako europrzestępstw. Czyli, proszę Państwa, w ich języku to by oznaczało, że jeżeli ktoś chciałby kwestionować, tak to może się skończyć, jeżeli ktoś chciałby kwestionować te 256 płci i tak dalej, że płeć nie jest wytworem kulturowym, tylko jest wytworem biologicznym, może się narazić na postępowanie w tym zakresie jako popełnienie europrzestępstwa, proszę Państwa. Czy też wprowadzenie do Karty Praw Podstawowych aborcji jako podstawowego prawa człowieka. Do tego, o tym już pisałem, Komisja LIBE proponuje Dyskusję o zawieszeniu prawa głosu w Radzie, o tym mówiłem, czy zawieszenie prawa do sprawowania prezydencji. Ja Państwu przypomnę, że każdemu państwu, robi się to rotacyjnie, przysługuje prawo do sprawowania prezydencji. Ma to niezwykłe znaczenie. Prezydencja ma niezwykle silny mandat do prowadzenia w swoim czasie prac legislacyjnych. Jeżeli miałoby to tak wyglądać, że na przykład, nie wiem, wszystkie państwa mają prawo sprawowania prezydencji, a Polsce można to zawiesić w głosowaniu na przykład kwalifikowaną większością, jak pewnie oni by chcieli, to to jest po prostu, to jest dramat. To jest dramat ustrojowy z punktu widzenia Polski. Dlatego, proszę Państwa, i chcę Państwu powiedzieć, to jest niezwykle istotne, że to jest absolutnie fundamentalna, najważniejsza dyskusja, jaką w tej chwili się toczy. To jest dyskusja o przyszłości Polski. Ponieważ jeżeli te zmiany, o których Państwu mówię, przejdą, a to jest traktat lizboński razy 25 albo i więcej, to to będzie oznaczało, że wybory w Polsce nie mają żadnego znaczenia. Że w Polsce będzie można narzucić wszystko wbrew jej woli. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że do tego rękę przykładają polscy politycy. Polscy politycy. I dobrze, żeby obywatele o tym wiedzieli, że chcą zredukować rolę naszego państwa do państwa typowo wyzyskiwanego, peryferyjnego, które nie będzie miało prawa prowadzić własnej polityki. I my się na to fundamentalnie nie zgadzamy.